W tym odcinku padłem 3 razy w ciągu kilku minut, a jak do tego doszło? Zapraszam do oglądania. Początek oczywiście klasycznie, witamy, witamy tutaj widza, którego spotkaliśmy na Adventure Stone, tutaj na tej miejscówce, gdzie się robi skilla. Proszę Państwa, początek był naprawdę przyjemny, nie? Zalogowałem się do gierki, wszystko było git. Następnie klasycznie schowałem sobie wszystkie itemki do depo i postanowiłem iść na Isawi. Moi drodzy, szybka akcja, szybki refill, kupione SD-ki i lecimy na miejscówkę. Szybka obczajka oczywiście, kto ostatnio dostał gift suby. Kolejne dwie osoby, które w ostatnim odcinku pisały, dostaną takiego buścika. A wy piszcie w komentarzach i wybierzemy kolejne dwie osoby, które dostaną buścika w formie 25 Tibia Coinów. A my przechodzimy do tego, o czym mówiłem na początku odcinka, bo to już lada moment. Tak więc wiecie, utamowita, zbijam na dół, lecę przed siebie klasycznie jak zawsze. Lamasu mnie goni, Sfinksy mnie gonią, mówię, Jezu, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Mówię, jazda, nie, no nie jest źle, przebiegam wszystko. Przychodzi jakiś ziomal, który nie chciał nam przeszkadzać, ale nagle stało się to. Szybko poszło, nie? Szybko poszło, proszę państwa. Dostałem taką bombę, utamka mi jeszcze nie działała, a ja nie wcisnąłem tego Magic Shielda. Początek streama, od razu wejście smoka, mówię, tragedia. Ziomal napisał właśnie, że bieg na bossa, a ja padłem po prostu trochę jak nubek. No, trochę tak, trochę nie. Wiecie, ja nie grałem za czasów tych Magic Shieldów, tych nowych potionków. Nie jestem do tego jeszcze przyzwyczajony, o czym się przekonacie zaraz, bo to jeszcze nie jest koniec naszej historii. A teraz specjalnie dla was, moi drodzy, specjalnie dla was nie przyspieszam w ogóle tego odcinka w tym momencie, bo to jest bardzo ważny moment. To jest bardzo ważny moment, ponieważ zrobiłem, no co, nawet refila nie robiłem. Kupiłem Aola, znaczy ubrałem Aola i biegnę z powrotem. Już zdenerwowany, już wiecie, już kierownica trochę puszczona, lecę, już jestem coraz bliżej, proszę państwa, i teraz pach! Kratkę obok padłem, rozumiecie to? To już był rage, to już był rage. Deduwa kratkę obok. No już mówię, no nie dam rady zara, nie? Już tak wiecie, trochę się wkurzyłem, wiadomo, też nie jakoś tam super bardzo, ale zdenerwowałem się, nie? Zdenerwowałem się, nie ukrywam, bo mówię, kurde, co to za początek streama, że ledwo zacząłem i już dwa razy na dziurę. Mówię, biorę Aola, mam to w dupie i idę jeszcze raz, nie? Będę tak łaził, aż w końcu się tam pojawię na miejscu, nie? Tutaj akurat niestety grafika jest trochę taka przycięta, wybaczcie, moi drodzy. Postaram się następnym razem zrobić to inaczej, ale akurat grałem na streamie, na które was serdecznie zapraszam. Gorgo, dolna kreska, kick. Nie Boże, Gorgo, dolna kreska, stream na kiku. O, patrzcie, wybrałem inną taktykę, przebiegłem w ogóle środkiem. Okazało się, że środkiem jest lepiej, bo tam z prawej strony po prostu było za mocno nalurowane, a takim kapciem ciężko się jeszcze przebiega, nie? Szczególnie jak się ma tak mało many. No i tutaj już tak naprawdę walczyłem. Walczyłem, ale Nie do końca. Te lamasu to po prostu są dobre wariaty, które zabierają tak szybko manę, że czasami trzeba pakować mandżur, nie? Nie mogłem tutaj many, nie mogłem mu tamki rzucić, schowałem się na chwilę. I to nie jest żaden problem, co nie? To jest akurat fajne rozwiązanie. Schować się, namanasować się i wrócić na pole bitwy. No i tak jak wam opowiadałem przedtem, co nie? Ekspię sobie, ekspię i teraz sprawdźcie, zwróćcie uwagę na prawą stronę, gdzie mam te dwa potionki. Tutaj chyba ich było w ogóle 5, nie? I patrzcie teraz, pach, pach, zużyłem oba. Bo miałem utamkę pod Shift F4 tego potiona, a SD-ki miałem chyba pod F4. I teraz się wkurzyłem i mówię, dobra, walę tibijskiego samobuja, nie? <laughs> Trzecia deska to była totalnie moja wina. I to wszystko w zaledwie kilkanaście minut, proszę państwa. W zaledwie kilkanaście minut. Zdenerwowałem się i za trzecim razem powiedziałem, no nie, no głupie potiony, kupuję nowe, nie? Nie, a Ole sobie kupiłem, to miałem sianko, ale jeszcze trzeba było, kurczę, dokupić, jeśli dobrze pamiętam, to co ja tam jeszcze musiałem dokupić, a te Magic Potiony, nie? Tak jest, te Magic Potiony jeszcze musiałem dokupić. No bo bez nich to ciężko, nie? One się przydadzą, tylko muszę uważać. Oczywiście zrobiłem to, widzowie, przebindowałem sobie już te Magic Potiony, już teraz nie będę miał z tym problemu. Miałem może źle ustawiony hotkey, który mi za bardzo nie pasował, no nie wiem. Przez to, że czasami shifta przytrzymałem za długo albo coś w tym stylu, no to od razu mi się zużywały te mana potiony, znaczy te mana shield potiony. I co mnie najbardziej tutaj denerwuje? Najbardziej denerwuje mnie to, że wszędzie jest ten exhaust, nie? Exhausted, no, a tutaj tego exhausta nie ma.
Exhaust.
Zostaw suba. Dzięki.
Musisz użyć potiona, musisz użyć cokolwiek, wszędzie masz. A jak musisz Magic Shielda użyć, to nagle nie masz. Nie wiem, czy to tak ma być, to jest taka mechanika specjalnie, czy to jest naciąganie właśnie tibijskich graczy takich jak ja, że jak wypiją 8 butelek naraz, to są tam, nie wiem, 300-400 k w plecy i muszę sobie kupić nowe i w ten sposób Cipsów zarabia. Nie wiem, ale wiem jedno, nie poddałem się i poszedłem na Oramond expić. <laughs> Tutaj Edlen pisze, baw się dobrze. Poszedłem expić, mówię, nie dam się, idę odrabiać, mimo że na start jestem prawie milion expa w plecy i 3 levele. Ale prawdziwego Tibijczyka, moi drodzy, poznaje się po charakterze, a tutaj wiadomo jak jest, nie? Giorgini się łatwo nie poddaje, dlatego odrabialiśmy cały czas level. No poodrabialiśmy jeden, drugi, trzeci i tak dalej, no wiecie o co chodzi, nie ma lekko, nie? Najpierw oczywiście trzeba było odrobić 71 level, który zrobiłem, znaczy który straciłem z własnej winy, nie? Tak naprawdę pierwsza deska była failem, druga deska była z mojej winy, bo niepotrzebnie od razu wróciłem, mimo że było tak nalurowane, a trzecia deska to już był po prostu etap samobuja walonego tibijskiego. Ale mówię, dobra tam, zdenerwowałem się, ale mówię, no co przecież nie wyłączę streama po 15 minutach, mimo że naprawdę się zdenerwowałem. Ale takim kapciem pomyślałem sobie, tak jak zawsze mówiłem, przecież takim levelem na Real Tibii odrabia się chwilę. No i mówię, dobra widzowie, jedziemy z tematem i robimy następne poziomy. Tak więc jesteśmy dalej na Oramond, lecimy z tematem i pamiętajcie, odcinek się nie skończy na samym Oramond, ponieważ wrócimy z powrotem na nasze szczęście albo na nieszczęście na Isawi, ponieważ bardzo mnie to kusiło, żeby tam wrócić i poekspić dalej. 72 level wbity, więc można powiedzieć, że dwa levele odrobione, jeszcze jeden nam brakuje, żeby wrócić do życia tibijskiego, do tego, co było przed streamem w ogóle, ale oczywiście trzeba najpierw zrobić refilla, tak więc robimy szybki refill, rzucamy SD-czki, bierzemy jakieś potionki, no i proszę państwa, jest 72 level, no i ja mówię sobie tak, no kurde, no dwa w sumie odrobione levele, no to chyba czas na małą zmianę planów, nie? Teoramont, powiedzmy, chwilę ochłonąłem, taka spoko miejscówka ogólnie, no i teraz chyba czas na coś konkretnego, co nie? Czas na coś konkretnego, no i postanowiłem to, co teraz możecie zauważyć, proszę państwa. Wjeżdżamy do Venore, a następnie Isawi. I lecimy z trzecim podejściem, można powiedzieć, he? To chyba trzecim, nie? Lecimy z kolejnym już podejściem mimo wszystko i no nie poddajemy się, nie poddajemy się, a czy tym razem uda się przebiec, no to przekonacie się sami już za moment. Klasyczek. <laughs> Magic Shield potiony. Kto to wymyślił? Czemu nie można było na Energy Ringu biegać? Nie rozumiem tego. Choć ponoć na wyższym levelu jest spoko, nie? No i co? Lecę, lecę, lecę przed siebie, lecę, pach, tu leżą dwa Tibijczyki, a tam trzeci, nie? No w ogóle ciężki początek, ciężki początek, ale tak jak mówię, charakter Tibijczyka poznaje się właśnie po jego wynikach, a liczy się efekt końcowy, a nie start, co nie? Pa, tu kolejny, nie? Leży tu Giorgini, no. Sphinx uwalił mnie na dziurę, Sphinxik, nie? No i 72 level i co? Lecimy po kolejnego potworka, mówię, no trzeba przełamać aferkę Fiu Fiu, nie? Tutaj na spokojnie oczywiście, żeby nie nalurować za dużo. No i zaczyna się imprezka z Radiem Essa. Walka trwa cały czas, aż do pewnego momentu. Ekspiłem sobie tutaj, a tutaj ziomek pisze. Stójka! A ja co tam, wariacie? Party! 100 któryś level. Mówię, chyba nie mamy szaret. Ale we dwójkę w sumie, skoro, ale już poekspiłem za chwilę, wbiłem trochę procentu. Zresztą w ogóle ja to wszystkie levele prawie wbiłem na tym Isawi, nie? Od 45 levela tak naprawdę tu biegam prawie cały czas. Ale mówię, no dobra, na party na pewno będzie delikatnie łatwiej, nawet jak nie będziemy mieć szaret, no bo będą te potworki padały po prostu szybciej. No i tak też było, proszę państwa, nie? Walczyliśmy mocno, starannie i wbijaliśmy kolejne levele. 73 level wpadł w kilka minut. Następnie robimy szybkiego refila, utamowita, ziomal odlicza i lecimy, proszę państwa. Raz, dwa. <laughs> Rozumiecie? Ziomuś poleciał gdzieś na lewaka, ja lecę dołem, żeby było troszkę łatwiej, bo jakbym za nim poleciał, to mogłoby się to wszystko na mnie przerzucić. Jednak mimo wszystko ten początek zawsze jest przypałowy, następnie można powiedzieć, że było już z górki. Ekspiola leciała jak szalona, tak naprawdę mieliśmy po parę potworów czasami, ale jak było we dwójkę, to było git, co nie? Gdzieś tam staraliśmy się wspierać tutaj razem i walczyliśmy sobie duo, latając właśnie na tych wariatach. Te Lamassu przepotężnie silne, trzeba przyznać. Kurczę, obszarowo to są mega koksy i na takim levelu, takim kapciem jak mój, no to trzeba uważać, choć i tak to już nie jest to samo, co na 45 levelu. Na 45 levelu było o wiele ciężej, a jak chcecie zobaczyć, jak było ciężko, to możecie obejrzeć moje odcinki, ponieważ jest to cała seria z serwera XYLA i od samego początku dokumentuję wszystko, co robię na tej postaci. Jeszcze niestety nie złapałem tej pandy na Monta, ale spokojnie złapię. Dziękuję bardzo tego giveawaya, którego mi wysłaliście wtedy. Zajmę się tym, jednak na razie chciałem się skupić trochę na tych levelach. No i nadchodzi ten moment, na który bardzo czekałem, czyli przełamać złą passę. 74 level, czyli jesteśmy level wyżej niż byliśmy przed streamem. Co daje oczywiście na apetyt na kolejny level i zajawkę, że odrobiłem wszystko, co straciłem w ciągu tego dnia. Mimo że początek był mega ciężki, no to jak widzicie, końcówka była o niebo lepsza. No i końcóweczka, proszę państwa, mówię, no jeszcze jeden levelek wbijemy. 75, no i niestety, niestety musiałem już kończyć streama, więc mówię, okej, basta, gracias hermano, wracamy do depo. Jeżeli chodzi o expiolę całą, no to wbiliśmy ponad milion expa, a straciłem chyba z 800 tysięcy expa, jakoś tak. Tak więc i tak chyba 300 tysięcy byliśmy do przodu, więc nie jest źle, nie? Nie jest źle, no ponad milion expa wbity w godzinkę z hakiem, tak na luzie oczywiście. To wydaje mi się to być bardzo dobrym wynikiem, no, patrząc na tą Tibię. Jeżeli ktoś jednak woli starą Tibię, no to Tibia 8.0 treasura.online tibijka 1x exp, na której gram bardzo często. Jest to oldschoolowa Tibia w starych klimatach jak 20 lat temu, więc jeżeli ktoś woli takie stare klimaty, no to możemy się tam złapać. Jeżeli chodzi o Ksylę, oczywiście tą postać będę dalej rozwijał. Jeżeli chodzi o mojego Paladyna 500+ na Sekurze, to nie wiem, co z nim będę robił, może na jakieś bossy będę nim latał, zobaczymy, dajcie znać w komentarzach. A my wracamy do depo, podzielić się lutem, którego nie mamy. Oddaję ziomalowi tutaj 100 SD-ków, który chyba nie zauważył, ale zaraz mu je oddam, wiadomo. Pamiętajcie, łapka w górę, moi drodzy, subskrypcja, żebyście byli na bieżąco. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, starałem się to bardzo fajnie jakoś opisać. Dzięki wielkie dla tego ziomala Odyseusza za to, że dychę nasz, a ja myślałem, że Odyseusz, bez kitu. Dzięki wielkie za pomoc, byczku. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Do zobaczyska. Elo. I pamiętajcie, piszcie w komentarzach swoje niki. Peace.